Cześć, z tej strony Jabłuszkowy i nagrywamy kolejny odcinek z, no, Super Punch Simulator? Chyba tak, już zapomniałem, przepraszam. Odbieramy gifta, sto pięćdziesiąt Strange'a. Polecam obejrzeć poprzedni odcinek, bardzo fajny był, polecam. I jak od razu, no to od razu otwieramy na sam start nowe jajco, jajko. Tylko, no, bulak. Może wydrobić coś dobrego? Pewnie najgorsze, nie sprawdzam nawet, nie chce mi się. I rare i common, tak? Okej. Według mnie jest git. Equip best. Huge. A słuchajcie, wiecie co? Bo ten huge to mi się taki troszeczkę słaby zrobił. Ale gemy nadal są najlepsze. To się dobrze niszczy. O Jezus Maria. Dobra, używamy super puncha. Co się stało? Oho. Czy wy to, czy wy to widzicie? O Jezu, nic nie widzę. Okej. Jak tak dalej pójdzie, to ja przedostanę się tym super punchem na sam koniec normalnie. I przepraszam, że bardzo słychać moją myszkę, ale moja myszka jest tak głośna. Mam nadzieję, że jak najszybciej kupię nową, bo naprawdę nie wytrzymam. I jeszcze raz przepraszam, że tak tą myszkę głośno słychać. Postaram się właśnie zrobić, że nie będzie słychać tej myszki. Oczywiście kupię nową, cichszą. Kupię mikrofon, żeby było mnie lepiej słychać. Czy mogą teraz do mnie nie pisać, jak nagrywam odcinek? Dziękuję. Dobra. Ogólnie nic nie widzę. Gdzie my się przedostaliśmy? Daleko. No i lecimy z super punchem. pięćset stręża. Co tutaj już mamy? Mamy już dziewięć procent. Ale że super punch tutaj nawet nic nie dał prawie? Czy wy to widzicie? Że nic to nie dało. Kompletnie nic. Może jak użyję drugi raz super puncha. Pum.
Nie. Ja tego nie rozumiem. Jak ja staram się zrobić coś dobrego, to no. Nieważne, dobra. No i dobrze, widzowie, jak wam mijają wakacje? Jeżeli dobrze, to dobrze. A jeżeli źle, to, to szkoda. Subskrybujcie mój kanał i dajcie łapkę w górę, bo chyba jeszcze tego nie powiedziałem dzisiaj. Chyba. O. O. Byłem na samym końcu, prawda? Byłem. Uuu, skills. So, mamy tutaj skille. Hyper Punch. pięćdziesiąt tysięcy? Co? Mm, dobra. A, i zapomniałem właśnie kupić Robuxy. Zapomniałem, teraz mi się przypomniało. Przepraszam. Tu nic nie zrobię. Chodźmy. A właśnie, jeszcze aury są. Zobaczmy aury, jakie są. Basic, a to są na gemy. Kupię sobie. No to... To mam taką aurę. No, super ta aura jest. Świetna. Jakieś kółko mi wylatuje z tyłka. Na drugim poziomie dopiero użyję wiadomo czego. Ja tu nic nie widzę. Ja muszę używać na pier- pierwszej osoby, bo ja kompletnie nic nie widzę. Dobra, używamy super puncha. Siup. Uuu, no i to mi się podoba. Przepraszam. Czemu kamera mi nie działa? No dobra. Ten huge jest najlepszy. O, tutaj ktoś ma huge kaktusa. Siemano. Dobra. Znaczy jak użyję super puncha, to czy zniszczę te klocki? Oczywiście, że nie. Bo jakby nie inaczej. I przepraszam, że słychać moją myszkę. I free gift. Z tego mówię. Wiecie co, by się przydało w sumie to dostać. Nie wiem dlaczego, ale wydaje mi się, że ten odcinek dzisiaj będzie dłuższy. No dobra, to będzie na pewno dłuższy odcinek. I słuchajcie. Nie, nie, jeszcze, znaczy, kurde, wkrótce odcinki będą ładniej robione.
Wiadomo dlaczego. Co jest? Dwa spiny aż mnie ominęły. Dawać. Dawaj, dawaj. No jest. Trzy razy power. I spin jeszcze jeden. Szybko, szybko, szybko. I trzy razy gem. Dobra. Lecimy, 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 lecimy. Nie odbieram tych dziennych, te, tych, tych, te, tych dziennych. Nie, nie dziennych. Co gadam? Sorry, głupi jestem. Tych yy, prezentów, o, no. Tego słowa szukałem. Uderz. I teraz jest super. Nie, nie bij w dwa na raz, bij w jedno i lecimy. Musimy zobaczyć, ile potrzebuję, aby dostać się na kolejny świat. Na pewno rebirth. Na pewno dużo stręża. Ile? Jeszcze nie wiem. No dawać, dawać, dawać. No ile jeszcze? Ku, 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 ku. Siup. Mhm. Świetnie. No bij w to mocniej, lepiej, szybciej. Czy ja to cały czas biję i to się nie niszczy? No co jest grane? Czy wy to widzicie? Czekaj, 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 czekaj. Użyję jeszcze raz. Super. O. Okej. Ta aura mnie wkurza pomału. Przepraszam, że się znowu mało odzywam i przepraszam, że słychać moją myszkę. Mam nadzieję, że na następnym odcinku już nie będzie jej słychać, bo mam nadzieję, że ją wymienię. Postaram się wymienić tą myszkę oczywiście, bo nie wiem, czy nie zapomnę. Bo zapewne zapomnę. No, bij, bij, no i super, dobra. Zobaczmy, co tutaj można. To można. Po co mi ten Fox? W ogóle, właśnie. Huge Cactus jest za godzinę grania.
Ej, słuchajcie, wiecie co? Mam pomysł, widzowie. Niedługo zrobimy live'a z tej gry, gdzie czekamy na Huge Cactusa i tak ogólnie no po prostu na najlepszą rzecz, jaka tu jest. Dobra? Robimy tak. Robimy tak, widzowie, dawajcie, zrobimy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. I tyle. Czy na tym live'ie będzie fajnie. I oczywiście będę odpowiadać na pytania w komentarzach na live'ie. E, to nie jest oczywiście, żeby nie było, nie zrobię tego, tego live'a jutro, tylko tak mniej więcej za, no może nie aż tydzień, no może troszeczkę szybciej niż tydzień, jeżeli to ogarnę i tak dalej. I bardzo dziękuję, że tak dobrze przyjął się poprzedni odcinek. Były aż dwa lajki, chyba osiem lub dziewięć wyświetleń, coś takiego. Dobrze pamiętam? Nie wiem. Super Punch. Szybko Super Punch. Siup. To nic mi nie daje. Ten Super Punch mi nic nie daje, naprawdę. Ale że mu akurat wszystko naokoło, nie? Co jest? Aż to troszeczkę szybko mi się to robi. Troszeczkę bardzo szybko. Wydaje mi się, że to potrwa całkiem, całkiem, całkiem długo. Posłuchajcie, mogę wymienić myszkę, bo mam tutaj też jakąś taką inną, ale ona ma zepsutego scrolla. Ciekawe przez to. Ciekawe. Jeszcze raz przepraszam, że słychać moją myszkę. I miejmy też nadzieję, że w tym odcinku uda nam się wbić następną, następny świat. Będę turbo zadowolony. Ile takie coś ma? O, okej, okej, okej. Czekaj, chwila, moment. Super power! Czy tam super punch, whatever. Czekajcie, czekaj. To jest drugie, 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 drugie. Pierwsze, drugie. I to jest trzecie, tak? Chyba tak. Nie wiem, nie znam się. I pum. Pięknie.
Chwila, ja muszę zobaczyć tutaj. Dobra, to jest to. To ja to mam na dwa hity. No i teraz to, to, to już jest to. Super puncha użyję i będę mieć wszędzie tutaj takie lekko obite to. Mam nadzieję, że nie tylko naokoło, tylko wszędzie. Dziękuję, że wszędzie. pięćdziesiąt procent rebirfa. Mm. Hmm. I wiecie co? Mam pytanie do was wszystkich. Dosłownie wszystkich, którzy to obejrzą. Do tego momentu. Czy będziecie chcieli na tym live'ie, abym nie grał tylko w tą grę, tylko grał też w inne gry. W sensie na tym live'ie. Że na Robloxie, no chyba, że ogólnie kompletnie w inne gry. Nawet, nawet tak. Napiszcie w komentarzach. Będzie mi bardzo miło. Napiszecie. Super. Dobra. Mam już jednego spina, ale to jeszcze tego nie zrobię. Dopiero teraz. Nie wiem, co ja bym chciał. Po co mi ten plus jeden spin? Bez sensu. To jest, to bym chciał. Proszę. O, co tutaj? Trzy razy lak. Dobra, trzy razy lak. Skoro mam trzy razy laka, to otwieramy jajko. I zobaczmy, jak bardzo mi pomoże ten trzy razy lak. Okej. Dostałem epika. czternaście i pół procent, tak? Tak. Otwieramy kolejnego. Super lak. Ogólnie dostałem super laka, nie? Dostałem super laka i mam, dostałem już dwa komony pod rząd. Trzy komony pod rząd. Dostanę drugiego epika? Prosiłbym o drugiego epika. Proszę. Eh, nie, to nie. Czy ja to mogę skra... O, craft. I lecimy, dobra, equip best.
No to po co ja wydawałem te robuxy? No nie. Ale przynajmniej było fajnie. Czekaj. Ile kosztuje? O kurde. <laughs> Tyle dużo. Zobaczmy. pięćset tysięcy strangea. W ogóle teraz założyłem. Tylko się nawet nie opłaca. Bo ja zaraz sam wbiję te pięćset tysięcy strangea. No, dobra. Na trzecim dopiero. Czy to jest trzecia? Nie wiem. I tak użyję tego super puncha. Siu. I to jest to, co mam na dwa hity? A, no to już nic nie zrobię. Po prostu pozbieram te kryształki, które mogę jeszcze. Jeden spin. Kiedy wydropię coś dobrego? Trzy razy power. Dobra, trzy razy power, power też się przyda. Jak skończy mi się ten trzy razy power, to wiadomo. dziesięć tysięcy strangea. Dziękuję. Nie przyda się. Wiecie co? Robimy tutaj dłuższy odcinek. Dłuższy, bo chcę postarać się wbić właśnie no ten, następną krainę. No chyba, że to już będzie strasznie długo trwało. To no, to wiadomo co. To skończymy, ale jeszcze nie teraz. Oglądajcie do końca. Polecam. Będzie fajnie. Uwierzcie mi, proszę. Uwierzcie! Dobra. Czy ja tutaj jakoś sobie jak pójdę? Nie, to naprawdę rozbiło mi się wszędzie naokoło. Tak na, tak na, dosłownie, że mam to na hita. Tylko nie z przodu. Znaczy, to są jakieś jaja. Teraz użyję kolejnego super puncha. Będzie super. Kto wierzył, że wrócę... Yy, yy, kto wierzył, że wrócę na kanał, zostawia łapkę w górę. Ale jak nie wierzyliście, to też zostawcie. I subskrypcję. I dzwonek. Bo wtedy będziecie na bieżąco z nowymi filmami. Polecam.
No, jak szybko klikam, to i tak mi to nic nie daje. No, nic. Super punch. Dobra. Dwa rebirfy, szybko dwa rebirfy i co jeszcze? Dwa rebirfy, dwa rebirfy i pięć milionów! Czy kogoś boli głowa? Ale też się pytam na serio. Kogoś boli głowa? pięć milionów. No chyba nie. <laughs> Upgrade. Idziemy do upgrade'ów. To... Yy, nie ulepszam tego. Skille. Ile to kosztował ten Hyper Punch? pięćdziesiąt tysięcy. Za dużo. I patrzcie na to. Spin i free gift będą obydwa naraz. Jak uderzam. W sumie chodźmy na pierwszą krainę. Japan. Jezus Maria! Oho! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jeszcze sześć krain mamy do odblokowania. Wiecie co? Nie wydaje mi się, że wbijamy to. Okej. Spin. Czy pierwsza kraina da mi szczęście? Jak widać. <laughs> Pana to. Siu. O kurde! <laughs> Pana to. Ja po prostu sobie wjeżdżam, nie? Na stone użyję super puncha. Co jest? Na jakimś lepszym stone używam normalnego. Czekaj, co jest? Czekaj, co jest? Oj, słabo. No ja tak nie mogę, ja tak nie mogę tego bić. Ja muszę to rozwalić. Czemu ktoś ma nick Valorant? Mniejsza. Dobra, zobaczymy. Siup. Dobra, dobra, słuchajcie widzowie. Tym pięknym akcentem na tle drewna i na zbieraniu moich kryształków i na zaraz uderzenie ponownym super punchem chyba kończymy ten odcinek, ale zanim go skończymy, uderzam w ścianę. Super punchem.
Dziękuję. Niestety mnie tepnie tutaj. No to w takim razie, jak już mnie tam tepa, to skończymy na, na tym odcinek. Niestety nie udało nam się wbić do następnej krainy, więc po prostu widzimy się jutro. Żegnam was.